Zapraszam Państwa na relacje z targów zoologicznych Animal Market. W Poznaniu, gdzie organizowana jest impreza, znajdziemy bogatą ofertę nowatorskich produktów w postaci karm, środków pielęgnacyjnych, ubrań czy zabawek. Wystawców postanowiliśmy zapytać o to, jakie innowacje dla naszych pupili pojawiły się w ostatnim czasie na rynku.
Targi Animal Market to wydarzenie skierowane głównie do centrów ogrodniczych i do sklepów zoologicznych. Oczywiście tutaj też zapraszamy weterynarzy i poradnie weterynaryjne. Targi Animal Market, druga edycja w tym roku, po raz pierwszy pod nazwą Targi. Wydarzenie, które przygotowaliśmy przy największych targach ogrodniczych Gardenia. Jest to też związane z tym, że targi Animal Market to tak szczerze odgałęzienie czy pewna, pewna branża, która już jest obecna w centrach ogrodniczych. I tutaj firmy, które eksponują produkty z zakresu od żywienia zwierząt, czy wszelkiego rodzaju pokarmów, czy to też akcesoriów, wszelkiego rodzaju klatek, akwariów, terrariów. One w centrum ogrodniczym są obecne i, i ten trend jakby przychodzi do nas z zachodu, że w każdym centrum możemy już coś dla zwierząt znaleźć. Dlatego w, ty, w momencie, gdy na targi Gardenia przyjeżdża cała branża ogrodnicza, cały tutaj świat centrów ogrodniczych polskich, to przy tej okazji bardzo dobrym rozwiązaniem jest ekspozycja również produktów z zakresu zoologii, dlatego też targi Animal Market przy Gardenii.
Na tegorocznych targach chcieliśmy zaprezentować klientom w pełni wyposażone zestawy akwarystyczne. Klient, zakupując zestaw akwarystyczny, ma już w pełni wyposażony zestaw, nie musi nic więcej dokupować. Jest to pokrywa z oświetleniem, w środku jest filtr wewnętrzny, duży wewnętrzny filtr biologiczny, do tego kolorystycznie jest dopasowana szafka, czyli dobrze działający ze sobą zestaw. Jest to opatentowany system filtracyjny przez Niemców, bo to jest niemiecka firma. Jest to duży wewnętrzny filtr biologiczny, on działa na zasadzie przelewowej. Lustro wody w zbiorniku mamy czyste, dodatkowo zabrudzenia zaciągane są też z dołu. W środku, dzięki wkładom mediom filtracyjnym różnego rodzaju, daje nam du- duży, dużą powierzchnię biologicznej filtracji.
W ostatnim czasie prawdziwą furorę na naszym rynku robią ubranka dla zwierząt. No właśnie, czy różowy dresik, czy kombinezon Moro to nie lekka przesada?
Nasze zwierzęta mieszkają z nami w domach, są ssakami podobnie jak my i mają taką samą wymianę ciepła jak my. Skoro prowadzą taki sam tryb życia jak my i nasze dzieci, lekarze zalecają ubieranie zwierząt żyjących w mieszkaniach i będących uczłowieczanymi. I jeżeli nasze dzieci ubieramy na różowo, na błękitnie, sami dbamy o to, żeby estetycznie wyglądać, to dlaczego nasze zwierzę ma nosić stary rękaw ze swetra babci, kiedy jest mu to potrzebne? Zawsze przyjemniej będzie, jeżeli będziemy mieli szansę na to, żeby to zwierzę wyglądało równie estetycznie jak nasze dziecko czy my sami.
Czy tak jak w naszej modzie, tu również panują jakieś określone trendy?
Tak, zdecydowanie panują trendy, natomiast są one dwa jakby równoległe dla siebie, można by powiedzieć. Jeden trend to jest taki trend niemowlęcy, gdzie właściciele swoje zwierzęta traktują jak dzieci i tutaj zawsze takim królującym kolorem jest różowy i błękitny, tak jak postrzegamy nasze niemowlęta. I drugi trend jest równoległy do mody ludzkiej, czyli jeżeli w modzie ludzkiej pojawiają się szarości, to właścicielka, która wychodzi z psem na spacer, chciałaby, żeby on dobrze z nią wyglądał i kupuje mu ubrania w podobnej kolorystyce, w podobnym designie, jak nosi sama.
Czy to, z jakich materiałów wykonane są te ubranka, jest ważne?
Jest to szalenie ważne i szalenie istotne, ponieważ my jesteśmy ubierani od niemowlęcia i od pokoleń. I tutaj jakby mamy pełną świadomość tego, dlaczego nakłada się na nas ubranie. Natomiast pies, jeżeli coś go będzie ciągnęło, nie pójdzie, nie będzie chciał współpracować. Także dobór tego, z czego wykonany jest produkt, z jakiego surowca, plus to, w jaki sposób jest przygotowany pod kątem wyrzutu łapy, pod kątem pracy całego ciała psa, jest bardzo istotny, ale to tajemnice takie produkcyjne.
Jednych z nowych innowacji na targach są ubrania dla lekarzy weterynarii. Są to ubrania antystatyczne, plamoodporne. Chcieliśmy tak, żeby w lecznicach było bardziej wesoło, było więcej uśmiechu, czyli te ubrania, żeby nie były zwykłe zielone czy niebieskie, ale były we wzory w psa, w kotka, żeby w tych lecznicach po prostu było wesoło. Jest to nowy produkt na naszym rynku, miejmy nadzieję, że będzie zainteresowanie duże i chcielibyśmy to po prostu rozpowszechnić we wszystkich lecznicach.
Jak wybrać odpowiednie legowisko dla naszego psa czy kota? O to pytamy między innymi wystawców targów Animal Market w Poznaniu. No właśnie, na co powinniśmy zwrócić szczególną uwagę, wybierając ten produkt dla naszego pupila?
Więc jeśli wybieramy produkt dla naszego pupila, musimy zwrócić uwagę, czy jest to pupil mały, czy duży, żeby legowisko było dostosowane do jego rozmiaru, jak i również do budowy zwierzęcia. Zwierzę na legowisku powinno się czuć tak jak my na swoich tradycyjnych legowiskach, swobodnie, bezpiecznie i oczywiście legowisko powinno być też estetyczne dla nas, jak również dla zwierzęcia, bo one też mają swoje zmysły na pewno wzrokowe i też nie wszystko im się podoba. Wtedy szarpią legowiska i szybko je niszczą.
Jakie innowacje w tej dziedzinie znajdziemy w sklepach zoologicznych?
Więc wprowadzamy legowiska wielofunkcyjne, które jednocześnie mogą być ochroną dla zwierzęcia, miejscem wypoczynku zwierzęcia. Wprowadzamy legowiska z modnych materiałów, kolorystycznie dostosowanych do obecnych trendów panujących na rynku.
Y, No właśnie, y, jakie formy, kształty, jaka kolorystyka y, są obecnie y, najbardziej na czasie?
Oczywiście w tym sezonie wiosennym kolorystyka dominuje zielenie, fiolety, róże, jak również bardzo przyjmuje się towar szyty z dżinsu.
Największą innowacją teraz na targach to są hypoalergiczne wypieki nasze strusinki. To jest dropsy X X L ze strusia z ryżem i orkiszem. Po pierwsze jest to nieznane źródło białka w Polsce i właściwie jedyne. Po drugie, jak to już wspominałem o właściwościach hypoalergicznych. Coraz więcej psów ma problemy ze skórą, ze si-, z sierścią i dlatego też widzimy potrzebę wprowadzenia tego typu produktów na nasz rynek. Biorąc pod uwagę właściwości dietetyczne akurat strusia i strusiny jako takiej, to tutaj nie ma akurat żadnej, żadnej, jakby powiedzieć, cienia, ani wątpliwości, ani takiej obawy, że, że to może zaszkodzić psu. Jest to naprawdę wysokowartościowe źródło białka. Jesteśmy na rynku od paru lat i ciągle zauważamy tak jakby wzrastające zainteresowanie, e, akurat tego typu produktami. Oczywiście wiąże się to też z koniecznością mimo wszystko poszerzania, jakby powiedzieć, wiedzy czy, e, na temat strusia i strusiny jako takiej, bo ludzie, jakby powiedzieć, mówiłem, to jest jedyne źródło białka nieznane i też no, trzeba tutaj trochę edukować.
Na targach Animal Market znaleźliśmy kolejną y, innowację. Jest to niewidzialne ogrodzenie dla psa i kota. Y, Co to znaczy?
Niewidzialne ogrodzenie, czyli system, który utrzymuje psy i koty w wyznaczonym terenie, zapobiega ucieczkom, a jednocześnie potrafi chronić wybrane miejsca w ogrodzie przed obecnością psa i kota.
Jak to działa?
W ogrodzie mamy ukryty kabel, może być zakopany, wpleciony w siatkę. Jest to mały, cieniutki kabelek, który wyznacza strefy zakazane dla psa i kota. Pies lub kot noszący specjalną obrożę elektroniczną, zbliżając się do takiej strefy chronionej, słyszy ostrzeganie dźwiękowe w obroży, które informuje pupila o zbliżaniu się do strefy zakazanej. Jeżeli zwierzak podchodzi jeszcze bliżej, obroża podaje krótki impuls elektrostatyczny, który zmusza pupila do odwrotu.
Impuls elektrostatyczny, no dobrze, czy to jest bezpieczne dla naszych pupili?
Tak, jest to bezpieczne. W naszej ofercie są systemy z certyfikatem E C M A, czyli działamy na psa lub kota nie za pomocą bólu, tylko za pomocą nieprzyjemnego uczucia. W tym momencie jest to napięcie, krótkie napięcie, skurcz mięśni, który jest nieprzyjemny dla psa lub kota.
Czy ten system wymaga jakiegoś specjalnego traktowania?
E, to znaczy tak, system jest zupełnie bezobsługowy, czyli włączamy system, on zaczyna działać. Natomiast jeżeli chodzi o psa i kota, dobrze wprowadzić zwierzę w działanie takiego systemu. Najczęściej jest to koło tygodnia czasu, po dziesięć minut dziennie. I to wystarczy, żeby pies mógł swobodnie biegać po ogrodzie, nie niszcząc go.
No, ale czy każdego zwierzaka da się przekonać do tego urządzenia?
Jak na razie nie znaleźliśmy takiego, który nie dałby się przekonać, tak? Tu ważne jest to, że pies lub kot działa po prostu jak gdyby zgodnie ze swoimi potrzebami i unikając tych miejsc, gdzie sam czuje się nieprzyjemnie, jak gdyby robi coś dla siebie.
Przy wyborze najlepszej smyczki automatycznej naszej firmy dla naszego psa powinniśmy zwrócić szczególną uwagę na to, jaką, mamy, jaką wagę ma pies i nasze preferencje, co lubi. Czy, jest, czy, czy lubi duży, długi wybieg, czy jest psem dynamicznym, czy lubi ciągnąć, czy jest psem spokojnym. I od tego uzależniamy, czy smyczka będzie smyczką, czy wybierzemy smyczkę na taśmie, czy wy, wybierzemy smyczkę linkową. Ja osobiście polecam dla każdego pieska, który jest psem o charakterze energicznym, silnym, polecam smyczkę taśmową.
Tutaj ta karma jest skierowana dla pełnej, pełnego przedziału wiekowego psów, czyli od szczenięcia do, do psów już starych, schorowanych. Karma wypełnia jakby lukę na, na rynku, gdzie istnieją karmy gotowe, ekstrudowane, specjalnie preferowane dla, dla zwierząt tych, a istnieją również psy, które jedzą tylko gotowaną karmę. My się lokujemy pomiędzy tymi właśnie uciąż-, uciążliwymi czynnościami gotowania, czyli zastępujemy gotowanie psom. Psy, które nie chcą jeść karmy twardej, naszą karmę jedzą bez najmniejszego problemu. Innowacyjność polega na rodzaju, na, na technologii wytwarzania tej karmy. Jest to karma mięso jest podawane w formie obsypki na, na ekstrudowanej kukurydzy i ryżu. Jest to mięso wieprzowe, sama szynka, białe mięso i nie posiada w sobie żadnych wnętrzności, żadnych ścięgien, nie, nie, nie stosuje się tej kości, jest to czyste mięso. Karma jest bardzo łatwo przyswajalna przez swoją lekkość, ona już od razu jest spulchniona, gdzie normalnie karma puchnie dopiero w żołądku zwierzęcia, jest podawana od razu napęczniała, przez co szybko wypełnia żołądek zwierzęcia. Jest bardzo energetyczna, więc dostarcza wszystkie niezbędne witaminy, minerały psu i jest bardzo łatwo przyswajalna w dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesięciu procentach, przez co pies robi no, niewiele brudzi po sobie.
Z roku na rok przybywa w naszym kraju osób, które decydują się na posiadanie zwierzaka, ponieważ zdarza się, że nie mają pomysłu ani wiedzy, by odpowiednio zająć się swoim pupilem. Tego typu targi są doskonałą okazją do zdobycia fachowej porady i do wydania naprawdę sporych pieniędzy, na przykład na ręcznie wypiekane smakołyki czy masaże dla psów.